Are you ready? Are you ready?
Witamy Państwa serdecznie w Termach Podhalańskich w Szaflarach. Będziemy dzisiaj po raz kolejny prowadzić tutaj imprezę. Zapytamy naszych gości, jak się tutaj bawią.
Super, fajnie.
Podoba się?
Bardzo fajnie.
Pogoda chyba dopisuje, prawda?
Pieruna, śniegu to macie pierniki jedne.
No jeszcze tam troszkę zostało.
Panie, a Tatry to macie zasypane.
Pierwszy raz w Szaflarach?
Nie, nie, oj, przepraszam.
Przyjeżdżamy tu dość często w miarę możliwości, jak mamy taką możliwość.
Co się najbardziej podoba?
Wszystko, proszę pana.
Masaże widzę chyba wodne, prawda?
Woda, powietrze, a ten idealna sprawa.
Ciepła woda.
Tak.
Góry w tle, prawda? Jest na czym zawiesić wzrok.
Oczywiście, pięknie.
I poza tym woda chyba też ma właściwości specjalne, poprawia samopoczucie.
Tak, oczywiście.
Sądząc po minach wszystkich ludzi, którzy się tutaj bawią, być może jest to zaleta tej pięknej pogody, ale z pewnością jest to zaleta tego wspaniałego miejsca, w którym jest mnóstwo atrakcji, są bicze wodne, jest tutaj sztuczna fala. Proszę zobaczyć, tam na sztucznej fali bawi się kilka osób. Mamy tutaj fontannę, mamy siatkę, na której można się powspinać. Mamy przede wszystkim piękne, wspaniałe widoki, świeże powietrze, moi drodzy, oraz różnego rodzaju masaże wodne, które na pewno pomagają się zrelaksować i poprawić humor na parę następnych dni. Jedno słowo? Czy jest super?
Pięknie jest.
Pięknie jest, dziękuję ślicznie. Jak się Państwo bawicie? Widzę, że się wygrzewacie w słoneczku. Chciałbym zapytać, co się tutaj najbardziej podoba?
Co się nam najbardziej podoba? Mnie ten bąbel, widok na góry, piękne słońce, yy, temperatura wody, która jest błoga. Co jeszcze?
Świeże powietrze.
Świeże powietrze, tak, inhalujemy się cały czas.
Drodzy Państwo, mam przyjemność przeprowadzić wywiad z panem Stanisławem, który jest tutaj stałym bywalcem. Regularnie się z nami świetnie bawi, przynajmniej tak wnioskuję po jego minie. Panie Stanisławie, co się najbardziej tutaj podoba? Co jest takiego najprzyjemniejszego w Szaflarach?
To znaczy tak, ta taka kameralna, niewielka zespół, bardzo sympatyczne są te bicze, to chyba najlepsze i sauna. Te rzeczy, które są w ramach programu i ja rzeczywiście uwielbiam. Trzy, cztery razy dziennie chodzę na saunę, na te różne bicze. To w porównaniu z innymi, nawet Orawica, Weszenowa, Liptowski Mikulasz i wiele, wiele, wiele innych, to pod Budapeszt.
Który jako pierwszy poznałem te świetne źródła termalne, to uważam jako tutaj na terenie Szaflar jedne z najbardziej kameralnych, przyjemnych, sympatycznych, łącznie z bardzo sympatyczną obsługą i tymi konkursami, i w kuchni, czy tam na zapleczu. Bardzo się świetnie się tutaj przebywa.
Dziękujemy ślicznie. Życzymy zawsze pięknej pogody, wspaniałego relaksu.